Cześć! Witajcie na kanale Samoloty. Jednym z najczęściej pojawiających się komentarzy pod moimi testami linii lotniczych jest przetestuj Emirates. Zanim uda mi się uzbierać na taki lot, dowiemy się w ogóle, o co tyle huku. W tym odcinku dowiemy się, jak Emirates w kilkanaście lat od zera zostało najlepszą linią lotniczą na świecie. Chciałem jeszcze dodać, że odcinek nie jest przez nikogo sponsorowany, dlatego nie musicie się obawiać, że jest to reklama Emirates. A teraz, bez zbędnego przedłużania, zapraszam do oglądania. Linia Emirates jest niezwykle młoda. Została założona dopiero w 1985 roku dzięki wsparciu dubajskiej rodziny królewskiej, która wydała na ten cel 10 milionów dolarów, czyli niecałe 100 milionów dzisiejszych złotych, gdy uwzględnimy inflację. To jedynie 1/3 zarobków lotu z 2017 roku. Emirates zostało założone przez 10 osób, na czele których stał były dyrektor British Airways, dzięki czemu posiadali początkowy kapitał i doświadczenie osoby, która ćwierć wieku rządziła jedną z największych linii lotniczych świata. Linia powstała jako konkurencja dla Gulf Air, narodowej linii Bahrajnu. Linii, która coraz odważniej zabierała rynek Bliskiego Wschodu. Rodzina królewska przekazała również na start dwa używane Boeingi 727 ze swoich sił zbrojnych. Linia od pierwszego roku zaczęła zarabiać. Najbardziej cieszyło to, że Gulf w analogicznym okresie zanotował 56% spadek zysków. Emirates transportowało ludzi oraz towary i korzystało na rozwoju Dubaju. Już po pierwszym roku działalności było ich stać na zakup na własność Airbusa A310 oraz rozpoczęto ekspansję na Europę. Emirates trafiło na najważniejsze europejskie lotniska, notując co roku około 30% wzrost. Przechodzimy do lat 90. W Europie upada komunizm, a w Zatoce Perskiej wybucha wojna, na której skorzystało Emirates. Wszystkie linie lotnicze zawiesiły swoje loty w okolice Zatoki Perskiej. Jednak Emirates tego nie zrobiło, zgarniając cały rynek dla siebie. Linia już kilka lat po założeniu, od zera stała się najszybciej rozwijającą się linią świata, z przychodem rocznym na poziomie prawie pół miliarda dolarów. To 50 razy więcej niż kapitał początkowy. Emirates niemal od początku stawiało na politykę dwóch modeli samolotów, latając Airbusem A300 oraz A310. Takie rozwiązanie pozwala zaoszczędzić na szkoleniach dla pilotów. Jeśli wszyscy piloci potrafią latać na danej maszynie, to można błyskawicznie znaleźć zastępstwo, jeśli jakiś pilot zachoruje. Zobaczcie na przykład na flotę British Airways. Wszystko z innej parafii. Mają nawet te same segmenty od dwóch różnych producentów. Na przykład A380 i 747, A350 i 787. A wśród małych samolotów mają prawie każdy inny model. Kompletnie bez sensu. W Emirates era Boeinga 777 rozpoczęła się już w 1997 roku i trwa do dziś.
Dużą rolę w sukcesie Emirates odegrały przewozy towarowe, generując dodatkowy przychód. Popyt na wysyłki do rozwijającego się Dubaju był na tyle zadowalający, że Emirates stworzyło dodatkową linię Emirates Sky Cargo, aby m.in. jumbojety obsługiwały rynek towarowy w Emiratach. Początek XXI wieku dla Emirates nie był łatwy, mimo że otrzymali oni od Skytrax w 2001 roku miano najlepszej linii na świecie. Zamówili oni 25 Boeingów 777 oraz 22 Airbusy A380, które oczywiście dostali, gdy Airbus skończył je budować. Dodatkowo zamówili 8 Airbusów A340 oraz 3 A330, które mogli dostać od razu. Lata 2001-2002 to dla Emirates katastrofa. Kilka lat wcześniej władze linii skorzystały na upadku narodowych linii Sri Lanki, odkupując je i tworząc Sri Lanka Airlines. Jednak był to ryzykowny zakup, ponieważ w tym kraju trwała wojna domowa. W 2001 roku doszło do bombardowania lotniska w Colombo, w wyniku czego zniszczono aż 6 samolotów, za które Emirates odpowiadało. Kolejnym ciosem dla Emirates były wydarzenia z Nowego Jorku, przez co zmalał ruch lotniczy na całym świecie. Linia, która do tej pory zarabiała dzięki bardzo dużemu wskaźnikowi zakupionych miejsc na lot, przestała zarabiać, ponieważ pasażerów zabrakło. Wtedy usunięto nierentowne połączenia. Można powiedzieć, że znowu uśmiechnęło się do nich szczęście, ponieważ sytuacja na Półwyspie Arabskim znowu była niestabilna i konkurencja zawiesiła swoje loty, po raz kolejny zostawiając Emirates z wolnym rynkiem. Ruch lotniczy się zwiększał i znaczenie Dubaju na świecie rosło. Emirates mogło otworzyć ponownie połączenie z USA i mieć na nie monopol, ponieważ nikt nie był przygotowany na wznowienie lotów. W 2007 roku Emirates podejmuje działania marketingowe, promujące linię na całym świecie, stając się sponsorem najbardziej dochodowych imprez sportowych, zaczynając od drużyny Arsenalu Londyn. Emirates stało się największym operatorem Boeinga 777 oraz Airbusa A380. Ale jak to się dzieje, że Emirates może sobie od tak rosnąć, a europejskie giganty mają takie problemy? I tu musimy przejść do mapy świata. Dubaj, siedziba Emirates. To tu znajduje się centrum przesiadkowe linii. Dubaj znajduje się mniej więcej pośrodku najważniejszych miast świata. Miejsce to jest po prostu idealne do przesiadek, gdy podróżujemy globalnie. To jest powód, dlaczego samoloty Emirates są średnio w 80% zapełnione. Ta przewaga spowodowana geografią bardzo nie spodobała się liniom lotniczym z Europy i Ameryki, które lobbowały za tym, aby nie wpuszczać Emirates do swoich krajów. Jest to powód, dlaczego nie zobaczymy Emirates na niektórych lotniskach.
Dla przykładu, wcześniej lecąc z Glasgow do Australii, musieliśmy najpierw polecieć małym samolotem do Londynu, stamtąd na lotnisko jakiegoś sojusznika British Airways i dalej do Australii. Emirates wysyła swój samolot do Glasgow i prosto z Dubaju możemy polecieć gdziekolwiek chcemy. Konkurencja również często oskarża Emirates o nieuczciwe finansowanie ze strony rodziny królewskiej, jako że jednym z założycieli linii był bratanek władcy Dubaju. Odzyskanie w 2003 oraz 2016 roku nagrody najlepszej linii lotniczej świata użyto do promocji linii. Najprawdopodobniej dzięki temu zabiegowi z tamtych lat większość z Was uważa Emirates za najlepszą linię lotniczą świata, mimo że od 3 lat Emirates nie jest zwycięzcą plebiscytu, a w tym roku najlepszą linią na świecie zostało Qatar Airways. Marketing ten był na tyle skuteczny, że mimo że linie, które po Emirates odebrały ten tytuł, nie mogły się już ze swoim tytułem przebić. I Emirates zostało w pamięci klientów jako najlepsza linia na świecie. Aby o tym nie zapomniano, logo Emirates zobaczymy u Realu Madryt, AC Milan, PSG i wiele innych. Emirates sponsoruje największe ligi świata w różnych dziedzinach sportu. Wyścigi konne, żeglarstwo, Formuła 1, Tour de France i przemijające logo Emirates, nie dające konsumentom zapomnieć, kto jest najlepszą linią na świecie. A slogan Fly Emirates jest nawet mylony z nazwą linii. Model biznesowy Emirates doczekał się uznania w świecie biznesu, tworząc właśnie teorię modelu biznesowego Emirates. Ciągły rozwój Emirates i to, że nie zagrażają mu problemy, z którymi borykają się obecnie tradycyjne linie lotnicze, to nie przypadek. Przede wszystkim swój sukces opiera na tym, że wykonuje loty jedynie dużymi samolotami, tylko w miejscach, w którym są pewni rentowności. Duże znaczenie ma dla nich lotnisko, w które sami inwestują ogromne pieniądze, nie czekając na pomoc rządu. Lotnisko może sprostać ruchowi, ponieważ nie ma ograniczeń nocnych oraz może swobodnie się rozwijać. Emirates ma również ścisłą politykę odnośnie pracowników, starając się zminimalizować ilość pracowników biurowych i administracyjnych. Łatwo można to zobaczyć, gdy spojrzymy na siedzibę Emirates i porównamy ją z byłą siedzibą Pan Am. Emirates oszczędza również oferując bardzo małe stawki osobom, które nie wpływają na jakość usług, np. personel naziemny. Do tego celu zatrudniane są najczęściej osoby z Indii. W drugą stronę duże przywileje dostaje personel pokładowy, który ma bezpośredni kontakt z klientem. Ci mogą liczyć na porządne pensje, drogie hotele czy zakwaterowanie w Dubaju.
Jak wygląda przyszłość przed Emirates? Na pewno duże znaczenie ma tutaj konkurencja, która jest niezwykle mocna. Ich głównymi rywalami jest Qatar Airways i Singapore Airlines, które w ostatnich latach zgarniają miano najlepszej linii lotniczej świata. Jednak z tych trzech linii Emirates ma największe szanse na dalszy wzrost i pozostanie gigantem, jakim jest. Jednym z dowodów na to, że Emirates funkcjonuje jak żadna inna linia na świecie, jest to, że jako jedyni potrafili poradzić sobie z Airbusem A380. To już tyle w tym odcinku. Jeśli historie linii lotniczych to to, co chcesz częściej widzieć na kanale, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, a w następnym odcinku przyjrzymy się sukcesowi linii Ryanair. Dlatego również zachęcam do subskrypcji kanału Samoloty. Cześć!